Podstawowa rzecz przed rozpoczęciem dzisiejszego grania Champions, czyli trzeba sobie ustawić domowe stroje założyciela, żeby zdobywać expa, więc sobie wejdę od razu tutaj w stadion. Nie wiem, czy mam domowy, czy gości tutaj ustawiony. Najlepiej zweryfikować. Strój podstawowy Chelsea, strój gwiazdowy Founder, tylko który to jest Founder? O, to ten musi być, dobra, bo to musi być podstawowy, czyli tym musimy grać, żeby tutaj zdobywać expa. Dobra, pobieramy kwalifikacje do Championsy i lecimy pierwsze całe Championsy z Gullitem, tylko oczywiście nie tym składem, bo tutaj to był inny skład, tylko Gun Gullit, Gun Gullit. Ile już zagrał Gullit w naszym meczu, w naszej drużynie? No, 27, 3 bramki, 5 asyst, to słabo, słabo, słabo. Więc teraz ewidentnie trzeba to podreperować. A rywal Mateusz Cunha, Luquinhas i Vander, Joro w Centurionie. Neymar i Messi, bardzo ciekawa ekipa. No, trzeba uważać na takie prostopadłe piłki. To popędzi Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi. O, ale przestrzelił gościu. Dembele. Po skrzydełku, na sprint booście. Fejkujemy zejście do środka i ponownie po skrzydle. Ponownie. Granie do środka. Rodrigo, podanie. Nkunku. Nkunku, karny, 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 karny. Panie sędzio, to musi być. Ależ tutaj solowa akcja Dembele. Po skrzydle, no i dobra, podreperujmy te statystyki. Ruda Gullita. Gullit. No ta. A, rywal elitarna. Nice, nice. Gullit! No teraz się poprawił. Teraz się poprawił Ruud Gullit po tym karnym. O rady. Rodrigo, Rodrigo, po krótkim. Akurat, także sobie nim gramy. Oj, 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 Nkunku. Nie no, to bez przesady, że aż taki fałszyk by tu siadł. Też ładny. Czureczka. Będzie rage quit. Wraca do składu Tomek Brolin. Havertzowi na razie dziękujemy za granie. Gullit! Ale za lekko chyba i tak. Albo po prostu zabrakło precyzyjnego wykończenia, wydaje się. Znaczy, jeśli chodzi o tego strzał finezyjne, to wydaje się, że mógłby mieć troszkę lepsze. Te z fałsza się dają, to się zgodzę. Natomiast te fineski takie se. No teraz Gullit ze swoim strzałem. Ale właśnie z fałsza trzeba kombinować. Fałszyk? Matko Boska, co ja dzisiaj strzelam z tych fałszy, no? Tomek Brolin, witamy serdecznie na pokładzie. Tomuś.
Dobra. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Przepraszam pana rywala, ale no musisz zacząć kryć ten długi słupek. No sorry. Jak nie było w kursie? Oczywiście, że jest w kursie. Oczywiście, że jest w kursie. Kropa. Jak strzelać finezyjnie z fałsza i wszystko jest pokazane. I miejsca, i ile siły. Wszystko jest pokazane. I przykłady, i omówienie, wszystko jest. O kurde. Ale przesunięcie dobre. Nie! Dobrze się przesunąłem tutaj. Tomek Brolin. Tomek Brolin. Ależ on jest... On jakby dojrzewa z tym zespołem. To nie jest tak, że on już podczas pierwszej ligi weekendowej, co nim grałem w zeszłym tygodniu, to ja byłem zadowolony z tej karty. Nie. Broń Boże. Tylko że ja przez poprzednie 30 meczów, co nim grałem, ja myślałem, że on jest lewonożny. A teraz, przed wejściem do meczu z nim, no sprawdziłem. To jest karta jedna, która ma lepszą prawą nogę. I od razu zupełnie inny zawodnik. Także czasami te karty potrafią dojrzewać w waszych składach. Raz player loczek, raz zewniaczek. Dobrze, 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 właśnie. Jak tam stresik jest? Przyszły tata? Nie, nie, coś ty. Taki stresik. Jak to bardzo przyjemny okres w życiu będzie. Tak mam nadzieję przynajmniej. Dobra, lecimy z meczem numer 3. Lecimy z meczem numer 3. Czy znowu będą takie fałszyki siadały? Zobaczymy. Karny. Musi być karny, niestety. Bo będzie własnym. Tomek Brolin. A, jak pewnie. Ale teraz Ruud Gullit. Karszui! A teraz Donnarumma nie pobroni tego fałszyka. Te podanie? Brolin, Brolin! Przy słupeczku. Jeśli odłożył, pada faktycznie. Na razie to chyba możemy... Ta, odłożył. Fajnie, czy robi lasik? Widzę w FC! Co jest? O rany. No to derby. Oj, karny, karny, karny! Ale bez kartki, bez kartki daje. Aj! Środek. <laughs> Nkunku? Nkunku znalazł się w polu karnym. Oj, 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 są zaraz przeszedł. Jego laso, po dwa! Bo się nie wyrobię.
Rodrigo! W końcu, no w końcu, ile można? Prosić tego pana, żeby coś wykończył. Cristiano Ronaldo. Jeszcze pobiegnie, jeszcze zagra. Havertz! Havertz! Golasso! Kai Havertz, proszę bardzo. Dobra, GG. 4-0 bilansik. Strzałeczka, pa pa.